Cześć, tu Mateusz i dzisiaj wam opowiem o najśmieszniejszej sytuacji z mojego życia. Pamiętacie może taki jeden odcinek, który nagrałem o nazwie Ciemność? Taki najnudniejszy filmik. A wiecie on ile ma wyświe- wyświetleń? siedemdziesiąt pięć wyświetleń! Aż tyle wyświetleń. Jezu. <laughs> Ale taki nudny filmik, którego nawet... Ogólnie wam powiem, czemu taki ten filmik wysłałem. Ten filmik wysłałem po, tylko z jednego powodu. Wysło, wysłałem z takiego powodu, a w sumie w ogóle nie miałem powodu. Po prostu tylko chciałem sprawdzić, czy umiem robić filmy publiczne, więc tylko dlatego go nagrałem. Nawet się nie przywitałem, był bardzo krótki, a tyle ma wyświetleń. Ma aż siedemdziesiąt pięć wyświetleń. Na początku to widziałem i ma siedemdziesiąt trzy wyświetlenia, a teraz ma siedemdziesiąt pięć wyświetleń. Ale beka po prostu. <laughs> A w ogóle to wy pra- prawie nie subskrybujecie mojego kanału. Mam takie pytanie, czy możecie zas- zasubskrybować mój kanał? Proszę. Więc posłuchajcie. No to muszę, no to kończę ten odcinek krótki, więc to pa! I zasubskrybujcie mój kanał. Pa! Widzowie!